Siemanko, tu Gamincio, witam was w ostatnim odcinku Cayne. Wiecie co, ja jestem trochę rozczarowany tą grą, myślałem, że to jest jakaś, jakaś gra horror, bo mi coś przestraszyło, to jest taka bardziej przygodówka izometryczna z elementami science fiction. Ale serio, powiem wam, że znalazłem w końcu jakiś prawdziwy horror, który będzie w piątek, będzie już najprawdziwszy horror z prawdziwego zdarzenia, jakiś jest dom, jakieś morderstwo, krew i te inne pierdoły. I będzie strasznie, a ja będę chyba pewnie piszczał jak mała dziewczynka, tak. I to będzie w piątek horror Layers of Fear na Steama, już go mam. I zobaczymy go w piątek, zobaczycie pierwszy odcinek tej gry. Jeszcze w czwartek zobaczycie oczywiście już ostatni odcinek z gry tej yy, B M N G, bo tylko już nasza kampania została. Chyba że to będą jakieś większość, będzie więcej tych kampanii do wyboru, co nie? To zrobimy tych kampanii trochę. Tylko rozłożymy tak sobie na dwa dni czy trzy, no. A później będą recenzje, będzie dwie recenzje książek, a Niemca, no. A przejdźmy do tego ostatniego dzisiejszego, dzisiejszego odcinka Cayne. Czyli mamy iść do laboratorium rozrodczego, gdzie były te nasze robaczki piękne, te larwy. Może w końcu Heidi urodzi, czy nie? To już są już ostatnie momenty tej gry, serio. I ta gra nie miała być horrorem, a to takie będzie science fiction z elementami takiego straszania na siłę. Tu mamy te robaczki nasze. O, ruszają się ładnie robaczki, super. Stawiamy nasz kanister ten tutaj sobie i łapiemy robaczka. O, już se tu pełza robaczek do nas. O, jaki miły się robaczek do nas idzie. Oj, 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 oj.
I mamy robaczka w kanistrze.
Gotcha. What's your name? Frederick? No. Charles. Yeah, clearly a Charlie.
One of my sons was named Charlie.
Was?
He died. His mother, she never forgave me. It was my fault. I should have protected him.
Dobra.
Well, people die.
No umierają, co robisz? No nic się nie da z tym zrobić. No, mamy robaczka.
Well, Charles, I think we're going to go back to Freddy.
Freddy, tak. Freddie Mercury. Kto wie, ten wie. Taki piosenkarz był. Oczywiście pozdrawiam moich kolegów Nikodema, Kordiana, Janusza. Proszę na te dwa kanały. Mongolskie
If I can lure Samantha somewhere with Freddy, maybe I can kill...
Studio i Figurki Recenzje, tak jest.
Yes.
Tam macie linka. Idziemy do zasilania.
The next conversations I have with my children, it will be different. Second chances at life don't come around often.
Second chances?
Your dad would be proud of you, Adley.
No.
Knew who I had become.
A survivor.
It's not my fault that I look like him, or act like him. And it's certainly not this baby's fault that I'm here. That's... it's on me. I can't blame my child for where I am. I know that my baby is family.
Family.
Ewakuacja, ewakuacja, tam masz uciekać, ale mamy iść tu. I używam na tym trupku naszego robaczka. I zobaczymy, co się stanie.
Okay, Freddy. Time to call Big Mama.
A, zwabiamy tą Samantę, tak?
Idzie Samantha. Wow. Ale ją ciachnęło na pół.
Come on. It's time to go.
I can get help. I can find you now.
No time. The elevator. It's close. It's open.
I did it. We did it. This baby is going to be a fighter like his mom. I can feel it.
I know.
Samantha. Czyli zabiliśmy tu Samanthę. Już nie będzie to straszyła więcej. Idź do windy, Hayley. Idź do windy. Bo tu się nam wszystko zablokowało. Zabiło Samanthę. A my mamy iść tylko do windy. Już Samantha tam nie będzie się pałętać. Ostatnie demko, scenka. O kurde! Zaczęła roić w windzie?
It's coming! The baby! The baby is coming!
I'm sorry, Hadley.
Oh God, it hurts. Something is wrong. There's something wrong.
Nothing is wrong. This is the way it was meant to be.
Co?
I don't understand. What is...
Hello, Hadley.
Nani? Co?
Co takiego? Czemu tak? Yy... Czyli on po to i tam kazał iść, kurczę, żeby tylko się jej pozbyć? Żeby urodziła tego w końcu tego bękarta, czyli... Ja już nie wiem. Takie... E, e, to było tak głupie. Czyli po co tak tyle łażenia, jakieś robienia jakichś pierdół różnych, żeby tylko zobaczyć, jak na końcu ona umiera, a to jej dziecko przeżywa, które jest tym całym robakiem. Czy że ten głos to był właśnie jej dziecko, które było jej w brzuchu i gadało do niej, to właśnie jej dziecko. Serio? E, Okej, nie mam pytań. To najbardziej rozczarowujące zakończenie gry, jakie widziałem. Serio, jestem... Jestem rozczarowany. Nie wiem, co za idiota wymyślił tak dur, bzdurny pomysł na zakończenie, które w ogóle jest takie... Um, jak to powiedzieć, takie dziwne. Że o, że ona zaczyna roić w windzie i co? I głos mówi, że tak miało być, Hadley, ona nie rozumie i roi się bękart, ona umiera. I tym bękartem właśnie jest to dziecko, serio. I okazuje się, że tym właśnie tym całym płodem było właśnie jej dziecko, co do niej przemawiało. Serio? What the hell? To po co to wszystko było? Nie mogłaś na początku urodzić? Ja nie wiem, ja jestem w szoku. E, I tym, wiecie co? Mm, i tym może zaszykowanym akcentem zakończmy ostatni ten bzdurny odcinek, który był taki dziwny, że aż momentami nie wiem, co mam powiedzieć. No ja w szoku jestem. Widzimy się oczywiście jutro na, tak, BeamNG. Prawdopodobnie. W ostatnim odcinku prawdopodobnie. I w piątek zaczynamy już grę taką poważnie, taki z przytupem, takim z mocnym walnięciem. Palnięciem horror Layers of Fear, gdzie będą krzyki, płacze, strachy, a ja będę piszczał i się cieszył, że wow, jest horror, oh yeah, że to będzie coś, oby. Bo to, to, to nawet nie, do horroru się nie mywało, to było takie, znaczy bardziej szokująco, zaskakujące science fiction z elementami przygodówki i izometrycznej i nic więcej. Ja nie wiem, czemu tak się ludzie zachwycają tą grą, że to jest świetny horror, że coś tam, że się bał, piszczał. A takie zachwyty były na Steamie nad tą grą. A to wyszło takie...
Niby straszydełko, ale nie straszydełko, takie bardziej przygodówka typu point and click, idziesz naprzód, robisz to, co ci każą, słyszysz jakiś tajemniczy głos, który ci coś każe robić, a później wychodzi ci co? Że ten głos jest właśnie, kurczę, twoim dzieckiem. What the hell? Czemu to tak wyszło? Ja nie wiem. Dobra, wiecie co, ja to sobie muszę tę grę przemyśleć, odstawić sobie i sobie trochę przemyśleć, co się tu właściwie odwaliło w tej dosłownie grze. I widzimy się w czwartek. Na razie, cześć i datte bajo.